Trzeba powiedzieć jasno o jednej rzeczy. Ten sport, o którym będzie mowa w tym filmie, ma zerową popularność w Polsce i raczej nigdy on nie zawita w ten region. Jednak w pewnym miejscu, a dokładnie w U S A, jest to obok futbolu amerykańskiego drugi najpopularniejszy sport w kontynencie Ameryki Północnej. Mowa tu o sporcie zwanym baseball. Baseball to trudny sport do zrozumienia dla zwykłej osoby, jednak w najszybszym skrócie baseball polega na uderzeniu piłką w celu, by rywal nie uderzył jej kijem lub odwrotnie, by nie dopuścić do tego i aby drużyną zaliczyła wszystkie cztery bazy rozrzucone po terenie, zanim rywal zdąży odzyskać piłkę i rzucić ją do łapacza. W U S A baseball jest na tyle popularny, że powstała nawet profesjonalna liga o nazwie Major League Baseball, która istnieje od roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego. Nie trzeba omawiać popularności tego sportu, gdyż już to zrobiłem przy okazji historycznego pierwszego odcinka z serii N sześćdziesiąt cztery Po mojemu, gdzie omawiałem grę Chokuka Knight Pro Yakyu King. W tym miejscu na chwilę przerwę, bo chciałbym serdecznie przeprosić za tamten odcinek i za wielką gafę, którą zrobiłem. Bo powiedziałem wtedy, że była to pierwsza gra na N sześćdziesiąt cztery, co okazało się to nieprawdą, gdyż Chokuka Knight to była trzynasta gra wydana w historii. Dlatego chciałbym tu z miejsca przeprosić za ten błąd, jaki zrobiłem. Początki były trudne i wtedy źle spojrzałem, ale teraz jest już ok i takie błędy się nie zdarzą. I teraz wracając do tematu odcinka. Wraz z popularnością M L B powstało wiele gier opartych na różnorakich sezonach. I jedna z tych miała swoją premierę na N sześćdziesiąt cztery i w tym odcinku przedstawię Ci, co to był za tytuł. Zapraszam Cię serdecznie na kolejny odcinek N sześćdziesiąt cztery Po mojemu. I tak oto bez niepotrzebnego przedłużania czas przedstawić naszego zawodnika, który weźmie udział w oficjalnym meczu. A bardziej logicznie przedstawiając grę, tytuł nazywa się dokładnie Triple Play dwa tysiące. Miał on premierę wyłącznie w Ameryce, dokładnie dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Ciekawą rzecz trzeba dodać, że data premiery gry nie była przeznaczona tylko dla wersji N sześćdziesiąt cztery, gdyż dokładnie tego samego dnia swoje pojawienie się miały również wersje na PlayStation oraz na komputery P C, więc jest to jeden z pierwszych przypadków w tej serii, gdzie wersja gry na N sześćdziesiąt cztery debiutuje również z innymi podmiotami. Ta gra według kolejności jest dokładnie piątą grą z serii Triple Play, gdyż seria zadebiutowała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku jeszcze za czasów konsoli Sega Genesis, a jako że w Ameryce była ona popularna, to postanowiono wciąż tworzyć tą serię. Na okładce gry, która jest widoczna we wszystkich wersjach gry, widzimy jednego z baseballistów ubierający strój jednej z drużyn i robiącego pozę po uderzeniu kijem w piłkę, gdzie na dole widzimy logo E A Sports, tytuł gry oraz malutkie loga prawdopodobnie oficjalnych związków amerykańskiego baseballu.
Tytuł został wydany przez firmę E A Sports oraz stworzony przez Treyarch. E A Sports to amerykańska firma, która została stworzona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku i jest obecnie jedną z najbardziej znanych i lubianych wydawców, jak i twórców gry w branży gier wideo. E A ma wiele znakomitych gier, które są rozpamiętywane do dziś dzień i ciężko byłoby wymienić wszystkie. Jednak wymieniając przykładowe trzy, to między innymi Dirt trzy, The Sims trzy czy Need for Speed Most Wanted dwa tysiące pięć. I teraz przechodzę do twórcy. Treyarch jest firmą również Ameryki, która na przełomie lat dziewięćdziesiąt sześć dwa tysiące jeden była własnoręczną firmą podmiotową aż do czasu, gdy została wykupiona przez firmę Activision. Oni do dzisiaj istnieją i są mocno kojarzeni z serią Call of Duty, gdyż od dwa tysiące piątego roku są oni odpowiedzialni za tworzenie kolejnych części tej popularnej serii dotyczącej strzelania. Ale oprócz Call of Duty, Treyarch może się pochwalić takimi tytułami jak chociażby Spider-Man trzy czy N H L dwa K dwa. Triple Play dwa tysiące to gra sportowa w tematyce baseballu opartej na sezonie ligi M L B z roku dziewięćdziesiątego dziewiątego, w którym głównym zadaniem gracza będzie wybranie jednej z dziewiętnastu dostępnych drużyn i wygranie profesjonalnego meczu baseballowego. Po odpaleniu notki mówiącej o prawach do gry, intrze E A Sports i wyskoczeniu loga Triple Play z dziwnie rozciągniętymi zawodnikami i prośbą o wciśnięcie przycisku Start, graczowi ukaże się aż osiem opcji. Zwykła gra, wyzwanie home runa, sezon, playoffy, zarządzanie zespołem, załaduj, referencje oraz napisy. Ostatnia opcja jest bardzo oczywista, dlatego ten podpunkt zostanie ominięty. Preferencje to opcja, gdzie gracz będzie mógł ustawić wszelkie detale dotyczące sterowania, długości meczu i tak dalej. Załadowanie to inaczej wczytanie ostatniego zapisu zrobionego przez gracza. Zarządzanie zespołem, inaczej edytacja wybranego zespołu, gdzie można zmienić zawodnika bądź zespół, przerobić jego statystyki, czy zmienić imię i nazwisko oraz numer na koszulce. Playoffy to skrócony sezon, w którym od razu przechodzi się do fazy zasadniczej walki o tytuł. Sezon to inaczej pełny sezon ligi baseballowej, w której gracz wybranym zespołem zagra z innymi osiemnastoma drużynami, by zgarnąć jak najwięcej wygranych oraz zdobyć ostateczny tytuł. Wyzwanie home runa to inaczej jeden na jeden, w którym najważniejszym zadaniem jest uderzenie jak największej liczby zdobytych home runów, czyli inaczej odbicie piłki jak najdalej, by pałkarz mógł obkrążyć całą arenę czterema bazami. Natomiast zwykła gra to inaczej szybki mecz, w którym wybiera się dwie drużyny i po ustawieniu wszelkich opcji od razu gra kieruje nas na stadionie, gdzie rozgrywany będzie mecz. To jest tradycyjny moment na omówienie całego gameplayu w grze. Jak można zauważyć na samym początku, gra pod względem graficznym nie prezentuje się zbytnio najlepiej. Sami zawodnicy wyglądają, jakby byli zrobieni z taniej plasteliny, a sama publiczność, jeśli to można w ogóle nazwać publicznością, to tak naprawdę nienaturalnie rozciągnięte tło, tak by wypełniło stadion, w którym grają zawodnicy.
Na plus idzie to, że na szczęście gra nie jest rozmyta oraz niewyraźna, więc gracz bez trudu będzie widział przebieg całej gry oraz to, jak się zachować w danej sytuacji, gdy będzie musiał zdobyć punkt. Pod względem gameplayowym tytuł ma odmienną opinię, gdyż mimo nieładnego wyglądu prezentuje się on dostatecznie. Animacje są prawie dokładne, uderzenia nie są opóźnione i przy odpowiednim trafieniu zawsze odbija się piłka w losowe miejsce oraz komputer jest dokładnie na wyrównanym poziomie, więc w zależności od tego, jaki poziom trudności gracz wybierze, to gra idealnie będzie się podpasowywać zarówno pod nowicjuszy, jak i pod już bardziej zaawansowanych graczy. Też tu trzeba dodać, że gra chodzi płynnie w trzydziestu klatkach na sekundę przez całe spotkanie z milimetrowym cięciem przy uderzeniu lub łapaniu. Sterowanie dla zwykłego gracza także nie sprawia problemu, gdyż przyciski A i B służą do podstawowych czynności, jakimi są albo uderzenie, albo łapanie piłki, a Z może się przydać do biegu następnym zawodnikiem, aby przejąć wszystkie bazy. Myślę, że nie trzeba tutaj omawiać muzyki, gdyż poza zapętlonym utworem, który jest puszczany w menu głównym gry, to sam Triple Play nie posiada nic poza odgłosami publiczności. Wiele podpunktów podpasowanych miało swoje plusy i minusy, które zostały tutaj omówione. Ale niestety jeśli chodzi o ten drugi podpunkt, to zdecydowanie jest ich znacznie więcej i zostaną tu wymienione trzy podpunkty. Po pierwsze, dźwięk. Zazwyczaj ta opcja jest omawiana we wcześniejszym podpunkcie dotyczącym ogólnej oceny. Jednak niestety ona się pojawia, gdyż nie jest jakościowo najlepsza. Fakt, takie detale jak na, przy-, na przykład gwizdanie czy kadencje od fanów są fajnym smaczkiem, to jednak można jasno stwierdzić, że gracz usłyszy niewyraźne brzmienie niektórych uderzeń, czy nawet komentatorów, który, mimo że normalnie powinny być dwie osoby, nawet trzyma się tego, co się dzieje na boisku. To dla fana baseballu będzie bardzo rażące odepchnięcie od gry. Po drugie, skołowanie systemu gry. Już wyjaśniam, o co w tym wszystkim chodzi. Triple Play dwa tysiące to tytuł oparty na grze, jaką jest baseball, jednak w większości ilości momentów tytuł sam nie może się zdecydować, czy ma być grą symulacyjną opierającą się na prawdziwych zdarzeniach, czy grą w stylu arcade, gdzie gracz nie przejmowałby się realizmem, a bardziej delektowaniem się tym, co gameplay ma dodatkowo ciekawego do zaoferowania. Będzie można to zauważyć w momentach, w których albo gra będzie chciała na przykład postępować zgodnie z zasadami, albo dodawać od siebie coś niespodziewanego. I po trzecie, brak dodatku graficznego. Mamy rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty.
Change up low and outside.
E A wypuszcza serię, która była lubiana w Ameryce. Większość gier na N sześćdziesiąt cztery już wtedy posiadała wszelakie dodatki do konsoli, którymi były albo dodatkowe miejsce w pamięci lub ulepszenie graficzne gry.
Fly ball could score a run. Next up, Shane Andrews.
Triple Play dwa tysiące żadnego z tych dodatków nie posiada. Jest to też duży minus, patrząc na to, jak gra wygląda w podstawce i to, że nie przekona gracza do odpalenia meczu M L B.
Hit to right field. What a catch! Throw to first.
To może być zaskakujące, gdyż w tamtym czasie firma E A dbała bardzo o to, by każda ich gra wyglądała jak najlepiej na każdą konsolę, więc dziwi ich brak reakcji na słabą sprzedaż.
Fly ball could score a run. Next up, Brad Fuller.
Podsumowując tą recenzję, gra Triple Play dwa tysiące to moim zdaniem średni, łamany na dobry, tytuł oparty na grze w baseball, który jest raczej dobry tylko dla osób, które pierwszy raz zagrają w tą grę lub dla hardkorowych fanów tego sportu.
Ground ball pulled down the left side.
Dobre sterowanie, wyrównany poziom trudności oraz animacje to są plusy, które można dać temu tytułowi. Jednak na drugą stronę mostu lecą takie detale jak dźwięk, słaba grafika oraz niezdecydowalność gry. Dlatego kończąc tą recenzję, gra Triple Play dwa tysiące dostaje ode mnie w skali od jeden do dziesięciu ocenę pięć i pół na dziesięć. Średniawy tytuł o grze w lidze w M L B, który mógł wypaść zdecydowanie lepiej. Dziękuję za to, że obejrzałeś ten odcinek N sześćdziesiąt cztery Po mojemu. Mam nadzieję, że odcinek Ci się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcesz, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!